Hej, szczęść Boże, witajcie mili goście na moim stryszku. Dzisiaj będziemy szukać Słowa Bożego właśnie tutaj, także zapraszam Was serdecznie. Co my tutaj mamy na dzisiaj? O, wyłączył mi się tablet, <laughs> bo mam otwarte czytania dzisiejsze. Zaraz zobaczymy, jak tutaj wygląda nasz kadr. O, coś takiego. Gdzieś tam sąsiedzi coś chyba budują dzisiaj, więc troszeczkę będzie znowu może y, jakieś tam zakłócenia będą, ale mam nadzieję, że znowu nam nie przeszkodzą w pracy nad Słowem Bożym. I coś jeszcze z ogłoszeń parafialnych? Tak myślę. No dziękuję Wam <laughs> jak zwykle za Waszą obecność, za to, że wspieracie mnie swoją modlitwą, swoimi komentarzami, uczestniczycie w tym naszym wspólnym szukaniu Słowa Bożego. Może przejdziemy od razu do listu do Efezjan, pierwszego tutaj czytania. Przybliżę bardziej. Co mnie tutaj porusza dzisiaj? Święty Paweł mówi o tym, żeby być sobie nawzajem poddanym w bojaźni Chrystusowej. Żony niech będą poddane swym mężom, jak w Panu, bo mąż jest głową żony, jak Chrystus głową Kościoła.
Powiem Wam, że, że akurat ten list kiedyś przerabialiśmy na pewnych rekolekcjach naszych wspólnotowych i to był taki kontrowersyjny fragment: żony bądźcie poddane mężom, bo dzisiejszy świat, wiecie, jest zupełnie inaczej, nas uczy, że żony to mają być wyzwolone, mają realizować swoje jakieś ambicje, mają w ogóle się realizować, mają się zrealizować w życiu, nie siedzieć w domu jak te kury domowe w cudzysłowie. No i w, dawno temu we wspólnocie, jak mieliśmy wszyscy jeszcze małe dzieci, rozważaliśmy ten list, no i dochodziliśmy do wniosku, że żeby go faktycznie wdrożyć w życie i żeby go zrealizować w swoim życiu, no to trzeba mieć dobre małżeństwo, trzeba przede wszystkim mieć męża wierzącego, męża, który nas kocha. I tak, tak samo żony powinny być wierzące, kochające, bo dopiero wtedy możemy być posłuszni Słowu Bożemu, bo i to jest właśnie jeden z argumentów za tym, żeby nie wprzęgać się w jedno jarzmo z niewierzącymi, bo trudno jest być poddaną mężowi, który, który jest niewierzący, który, dla, dla którego priorytetem na przykład jest, nie wiem, um, są gry hazardowe albo gry komputerowe i on zarządzi w domu, że wszyscy mają być cicho, bo on teraz będzie grał i tylko mają mu donosić jedzenie i picie i proszę mu tutaj nie przeszkadzać. W momencie, kiedy w domu jest bardzo dużo rzeczy do zrobienia, gdzie jest wiele spraw do omówienia, a mąż realizuje swoje hobby. Więc jest to, wiadomo, mąż niewierzący, z którym jeżeli jestem w jednym jarzmie, to, to naprawdę życie staje się koszmarem. I dlatego bardzo ważne jest na samym początku zakładania rodziny dobrze wszystko rozważyć i nie wprzęgać się w jarzmo z niewierzącymi, bo później przyjdą takie słowa z Pisma Świętego i będzie nam trudno się z nimi pogodzić, no bo oczywiście, jeżeli mąż nie jest poddany Chrystusowi, to jak, w jaki sposób żona może być poddana mężowi? A wiadomo, że w każdej wspólnocie, w każdej jakiejś tam jednostce W wspólnocie musi być ktoś, kto jest głową danej wspólnoty, jest tym zarządzającym, bo nie da się wszystkiego tak demokratycznie zadecydować na końcu, wiecie, nawet jeżeli jest demokratycznie jakaś tam równa liczba głosów po, po stronie prawej i lewej, no to wtedy na końcu ktoś tam musi rozstrzygnąć, ktoś musi być tym sędzią, zadecydować, to w, tak, w takim razie w którym kierunku idziemy, bo tu jest dobra droga, tu jest dobra droga, no ale ostatecznie trzeba podjąć jakąś decyzję. Więc y, pięknie jest, gdy małżeństwo rzeczywiście jest y, poddane Chrystusowi. Mąż idzie drogą rad ewangelicznych, żona za nim podąża, wspólnie wszystko ustalają i, i są sobie poddani. Mąż się troszczy o żonę, żona o męża i naprawdę wszystko pięknie działa i to jest taki list do Efezjan, to jest taki ideał życia rodzinnego i wa- warto sobie z tego zdawać sprawę, zanim się założy rodzinę, no bo później to mogą być naprawdę trudne schody <laughs> do pokonania. I dzisiejszy psalm sto dwudziesty ósmy jest tak piękny, że chyba go całego przeczytam. Tutaj w Piśmie Świętym też sobie otworzyłam ten psalm, znowu pozakrywałam różne moje zapiski osobiste. Tutaj pokażę Wam, bo akurat dzisiaj otwierając pismo, moje Pismo Święte, znalazłam taką karteczkę czy, czy obrazek, który dostaliśmy będąc w odwiedzinach w domowym kościele. Taką modlitwę za męża. Mogę Wam tutaj ją o, przybliżyć, jak ktoś by chciał sobie ją skopiować, to, to polecam. I tutaj z drugiej strony jest ikona Świętej Rodziny i znak um, oazy, tak? Y, oazy um, rodzin y, księdza Franciszka Blachnickiego. A z kolei ten psalm sto dwudziesty ósmy To w nim jeden z pierwszych wersetów tego psalmu stał się mottem mojej firmy małej, którą dziesięć lat temu zakładałam. Bo z pracy rąk Twoich będziesz pożywał, będziesz szczęśliwy i dobrze Ci będzie. <laughs> I to akurat, wiecie, te moje handmade'y to praca rąk <laughs> własnych. Także bardzo mi fajnie to pasowało. Przez jakiś czas prowadziłam tą firmę, a później, wiecie, ZUSy mnie <laughs> wykończyły i musiałam ją zamknąć, no bo dla takiej jednoosobowej małej firmy taki ogromny ZUS to właściwie ja tylko pracowałam na ZUS, a przecież jednocześnie o, pracowałam w tej naszej firmie, robiłam grafikę. Projektowałam grafikę do firmy naszej, tej rodzinnej, więc tego było za dużo. A tutaj mam akurat też w Piśmie Świętym schowałam taką karteczkę z rekolekcji z dwunastego roku, Wakacje z Bogiem. To były jedne z pierwszych rekolekcji tutaj w parafii, które organizowaliśmy. Jak rozpoznać i pokonać wrogów wewnętrznych na bazie Apokalipsy, siedmiu listów do kościołów. No to taka mała dygresja odnośnie psalmu, a teraz sobie go przeczytamy, bo jest naprawdę piękny. Szczęśliwy człowiek, który służy Panu. Szczęśliwy człowiek, który się boi Pana i chodzi Jego drogami. Będziesz spożywał owoc pracy rąk swoich, szczęście osiągniesz i dobrze ci będzie. Małżonka twoja jak płodny szczep winny w zaciszu twojego domu, synowie twoi jak oliwne gałązki dookoła twego stołu. Tak będzie błogosławiony człowiek, który się boi Pana. Niech ci z Syjonu Pan błogosławi. I obyś oglądał pomyślność Jeruzalem przez wszystkie dni twego życia. Także piękny, piękny psalm dzisiejszy. I Ewangelia, do czego podobne jest Królestwo Boże i z czym mam je porównać, to mówi Pan Jezus. Podobny jest do ziarenka gorczycy, które ktoś wziął i posiał w swoim ogrodzie. Wyrosło i stało się wielkim drzewem, tak że ptaki podniebne zagnieździły się w jego gałęziach. I mówił dalej, z czym mam porównać Królestwo Boże? Podobne jest do zaczynu, który pewna kobieta wzięła i włożyła w trzy miary mąki, aż wszystko się zakwasiło.
I co chciałabym powiedzieć na temat... Um, czekajcie, bo muszę ustawić kadr. O. Um, odnośnie tego, tego ziarenka gorczycy, to już też kiedyś mówiłam, ale myślę, że, że warto to sobie ciągle uświadamiać, że Królestwo Boże jest podobne do ziarenka gorczycy. I kiedyś w innym miejscu Pan Jezus mówi, że, że wiara powinna być też jak ziarenko gorczycy, czyli mieć ten, ten swój potencjał wzrostu. I, i widzę, że Pan Jezus często w różnych miejscach zwraca uwagę na to, że, że ta nasza wiara, to Królestwo Boże, że to nie jest jakaś stagnacja, wiecie, są już tam określone, nie wiem, jakieś zwyczaje, są określone jakieś rytuały, gdzieś tam kiedyś ktoś to uznał, że okej, tak będziemy robić i teraz to z, tak zastygło w takiej martwocie i nie wolno nic ruszyć, nie wolno nic zmienić. Pan Jezus wręcz przeciwnie mówi o tym, że, że to królestwo jest podobne do, do ziarenka, które jak się wsieje do ogrodu, ono zaczyna rosnąć. I tutaj też przykładem dla mnie są tutaj ten, te moje brzozy za oknem. Zobaczcie, one tu sięgają już drugiego, trzeciego piętra prawie. A kiedyś zostały przeze mnie przyniesione tutaj, a wcześniej gdzieś jakieś ziarenko padło, wyrosło. I nie wiem, czy wiecie, jak wy, wygląda ziarenko takiej brzozy. To jest też taki maciupeńki, nie wiem, dwumilimetrowy. No właśnie, ziarenko, nasionko brzozy jest to taki dwumilimetrowy samolocik dosłownie. Ledwo go można <laughs> sobie obejrzeć z bliska. Jak ktoś ma dobry wzrok, to, to zobaczy, a jak nie ma dobrego wzroku, to tylko widzi, że jest jakaś żółta kropka. I zobaczcie, z tego potrafi wyrosnąć tak ogromne drzewo, w którym faktycznie w tych naszych drzewach, to już Wam opowiadałam, że zakładają ptaki swoje gniazda na dole, na, tutaj akurat na tej brzózce przed nami Powiesiłam na jednej gałęzi karmnik i tam w tym karmniku, do tego karmnika przylatują zimą szczególnie sikorki i tam inne ptaszki, większe i mniejsze. Więc obserwując życie, obserwując to, co, to, co widzimy gdzieś tam w przyrodzie, to faktycznie podziwiamy to, że, że Pan Bóg daje ten wzrost, że my tylko po prostu musimy gdzieś to ziarenko wsiać, musimy trochę popodlewać, jeżeli jest to drzewo jakieś owocowe, bo też udało mi się wyhodować jabłoń z pestki i na moim kanale jest, jest film pod tytułem Cierpliwość, czyli jabłonka z pestki. I tam opowiadam, jak to się wydarzyło, bo, bo tą pestkę zasadziłam, jak mieszkaliśmy jeszcze w Trójmieście, wsadziłam ją do doniczki. Właściwie wepchnęłam palcem, wiecie, to nawet nie było jakieś <clears throat> rytualne <laughs> sianie, czy, czy no tak, sianie, bo ziarno się sieje. Tylko wepchnęłam palcem do, do doniczki z kaktusem i zapomniałam o tym, a po jakimś czasie patrzę, a w, w tej doniczce coś rośnie, jakieś listki, no i tak powoli, powoli, aż, aż do wielkiego drzewa, na które, żeby wejść, to muszę, wiecie, drabinę przystawić i dopiero wchodzę na to drzewo. <clears throat> Tak, jeszcze w tym wieku włażę po drzewach, <laughs> żeby przycinać tam jakieś gałęzie. I co? I ono wydaje owoce. I, i niezwykłe są te owoce. Polecam wam tą historię, jak to wszystko się potoczyło, bo jest naprawdę dosyć ciekawa. I co jeszcze chciałam powiedzieć? <clears throat> Tak więc Pan Jezus mówi nam o tym, że to Królestwo Boże, że, że też nasza wiara, że to wszystko jest żywe, to rośnie. Nasza wiara też powinna rosnąć, powinna dawać schronienie innym. Powinniśmy być świadkami tej wiary żywej. Powinniśmy innych też pocieszać, prawda? Tak jak Słowo Boże mówi, że jeżeli my zostaliśmy pocieszeni, czy napełnieni pokojem, czy jakimiś talentami, <clears throat> to powinniśmy tym służyć innym, to powinno się rozsiewać też takie jak ten zakwas, o którym dzisiaj Pan Jezus też mówi, że Zakwas czy, czy drożdże wystarczy, wiecie, włożyć do, do ciasta, do mąki, do ciepłego mleka troszeczkę drożdży i już to wszystko zaczyna buzować, już całe ciasto zaczyna rosnąć. Bez tego to się robi tylko zakalec. <laughs> Bez tego ciasto się upiecze w kucki, jak gdzieś przeczytałam bardzo fajne określenie. No i my w naszym życiu, to nasza wiara też <clears throat> powinna, tak jak to ciasto drożdżowe, powinna rosnąć, powinniśmy się stawać tacy, wiecie, coraz więksi w tej wierze, tacy e, pulchni, smakowici, a nie tacy, <laughs> wiecie, u-, upieczeni w kucki, e, co jest e, no, niesmaczne. E, ludzie widząc zakalec raczej go odrzucają, <laughs> chociaż są tacy, którzy lubią zakalec. Może akurat to nie jest dobre porównanie, ale chodzi właśnie o to rośnięcie, o to, żeby rosnąć, żeby też innych zarażać swoją wiarą, swoją radością, swoim pokojem. Chyba tyle. Życzę Wam dzisiaj właśnie takiego mm, obserwowania, obserwowania tych roślin, tych ziarenek, jeżeli mamy gdzieś możliwość, czy mm, nawet zobaczyć sobie, są takie filmiki, wiecie, timelapsy, gdzie na YouTubie jest sporo tego, gdzie jest pokazane, jak ktoś właśnie wkłada ziarenko do gleby i pokazany jest cały proces, jak, jak to rośnie, rośnie ta roślina, wiecie, wyciąga te swoje witki do, do słońca, do światła. Widać, jaki jest niebywały w niej, można powiedzieć, zaklęty. <laughs> Jest wdrukowany w jej ten, ten maluteńki potencjał, w to, w to maleńkie ziarenko jest wdrukowany cały proces, cały projekt tego, co z, co z tego ziarenka wyrośnie, prawda? I z każdego ziarenka wyrasta dokładnie to, co jest tam <clears throat> zaprogramowane w tym, w tym maleńkim obiekcie. Także to są prawdziwe cuda i takie same cuda mogą się wydarzyć w naszym życiu, o ile tylko pozwolimy na to, żeby ta nasza wiara rosła. O ile tylko będziemy właśnie to pielęgnować, nie pozwolimy sobie na, na to skostnienie takie, na ten konserwatyzm, <laughs> prawda? Konserwa to jest miejsce, gdzie nie ma życia, gdzie wszelkie życie jest wytłuczone.
I jeszcze pomyślałam sobie, tak mi się skojarzyło to, że Pan Jezus powiedział, że On przyszedł na świat po to, żeby, żeby Jego dzieci miały życie i żeby je miały w obfitości. I, i to mi się też tak pięknie kojarzy tutaj z tym, tym potencjałem życia, z tym wzrostem, z tym, że Królestwo Boże jest też takie dynamiczne, że ono rośnie. I w nim jest też pełnia życia. Życie w obfitości. Więc chyba tego życzę <clears throat> sobie i Wam w dzisiejszym dniu, żebyśmy sobie to uświadomili, że życie Boże, życie z Bogiem, życie w tym Królestwie Bożym, które już tutaj jest pomiędzy nami, tylko trzeba otworzyć oczy, żeby je zobaczyć. I ono jest dynamiczne, ono jest właśnie tą prawdziwą pełnią życia. Także tego Wam życzę w dzisiejszym dniu, takiego badania tych objawów pełni życia gdzieś tam na zewnątrz, czy w przyrodzie, ale też i w naszym życiu, w naszej rodzinie, w naszym sercu, prawda? Czy jest w nim pełnia życia, pełnia radości, pełna, pełnia wdzięczności. <laughs> No, będę się nad tym zastanawiać dzisiaj, także tego samego życzę Wam. Pozdrawiam serdecznie, dziękuję, że jesteście i za życzliwość, za wszelko, wszelkie Wasze wsparcie. I z Bogiem. Do zobaczenia, pa pa.